Witam Was na kanale GaMe_MaStEr, ja jestem Mister Siara, a to jest kolejny odcinek z gry Supermarket Simulator. A więc nie przedłużając, zaczynajmy.
I just wanna see the light.
Dziś zrobimy sobie taką w miarę szybką akcję. Mamy poziom 40 w poprzednim odcinku. Powiększyliśmy sklep o kolejne sekcje. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie dalej nabijać doświadczenie, żeby kupić nowe licencje. Potrzebujemy 42 poziom. Za moment powinniśmy mieć 41. Także może przejdźmy sobie, żeby otworzyć sklep. Jak już tutaj nam klienci przychodzą. No i co, będziemy czekać. My możemy w sumie zobaczyć, co to tam w tych licencjach będzie i powoli się przygotowywać do tej licencji, na przykład kupując tam półki i tak dalej. No wziąłbym na przykład z dwie półki tam na razie. Weźmy może jeszcze lodówkę jedną. Okej. Na razie by było. Zamknijmy to całkowicie, okej. W następnym rozszerzeniu będzie chemia. To dobrze, żeby to było wszystko razem. Okej, może być. No a tą drugą półkę to dostawimy byle gdzie tam w sumie. Może być nawet tu. Nawet idealnie. Okej. Tak na razie jest git, myślę. Tu możemy dostawić jeszcze w sumie zaś półki. Później tu zrobimy takie ten i... No zobaczymy, ile uda nam się zarobić. No i tu mamy jeszcze jedną lodówkę. Ale tę lodówkę to myślę, żeby ją na razie... Żeby tak łyso nie było, to może zacznijmy je stawiać tu. Okej. I na razie by tak było dobrze.
No, problematyczne jest aby to, że trzeba nabijać te punkty doświadczenia, których w sumie nie mamy za dużo. No, tu jak chcemy się rozwijać, no to potrzebne znacznie więcej, że tak powiem, towarów, żeby te pieniądze skądś były pozyskiwane. Bo non stop tego samego być nie może, no i też przede wszystkim po to, żeby więcej klientów do nas przychodziło. Tu i tak trzeba będzie modernizację zrobić. Chemię osobno, spożywkę osobno, produkty sypkie też osobno, żeby były. No ale to jak już będziemy mieli trochę więcej tych licencji, wtedy można już kombinować. Bo tak przekładać co chwilę to też nie ma sensu za bardzo. Podokładać coś tu na magazyn. Niby na razie wszystko jest. Bo dokładajmy aby to, co brakuje. I tyle. Jak tam sushi w ogóle? Gdzie było to sushi, które to jest? To jest to. Nie, to nie jest to. Okej, to było tamto do góry. Tu mamy jeszcze jedno. To można też podokładać od razu. I nam przy okazji zwolni się trochę miejsca. Okej, tam jest pełno.
Dobrze idzie, już ponad 20 tysięcy jest. Jest dobrze, to jest całkiem to jest bardzo dobry wynik. Jak to wygląda? Tu jeszcze jest. A gdzie są browary? Tu. Nie wiem, palu te nuggetsy tam mamy. Można dołożyć. Twarożek, no twarożki niby są jeszcze. A gdzie my mamy frytki w ogóle? To gdzieś też tu powinno być. To bynajmniej powinno być, ale... Bo to na mrożonkach było, tu są ok. Tam sushi jeszcze możemy dołożyć? Chyba nie. No, ale i tak nam się sporo miejsca zwolniło. Ludzi przy kasach jest najważniejsze. Pytanie, o ile uda nam się zarobić z całego tego dnia. No tu widzę, że już 22 tysiące jest. A nie wiem, zaczynaliśmy dzień chyba z 19 czy 18 tysiącami. O, tu jeszcze mam regały, można je wykorzystać później tu na magazyn. Ale to jak będą potrzebne, to wtedy się wykorzysta.
Część będę musiał poza odcinkiem tutaj nagrywać, nie nagrywać, tylko nabijać, bo później jest chyba 50 dopiero drugi poziom, czy jakoś tak. Jeżeli chodzi o jakieś licencje, mamy 42, później dopiero 56. To zanim ja te levele nabiję, to trochę czasu też wytrwa. Także nie będę chyba tak odcinek po odcinku, bo to nie ma sensu, żeby to samo było cały czas. No, staram się urozmaicać wam te odcinki, ale też mamy dopiero 40 poziom. No jeszcze dwa levele są potrzebne, żeby cokolwiek zrobić. Ilu tam jeszcze klientów zostało? Aha, to jest ostatnia. No, dzień sobie zakończmy. 4767,30 groszy mamy zarobione. Zaopatrzenie 2 zł, jakie 2 zł? Ulepszenia, czynsz i tak dalej. Ale jakie ja ulepszenia kupowałem? Aha, kupowałem te półki. No okej, no ale mamy 3990 i 30 groszy zysku, co nam daje łączne saldo 23 099 zł i 33 groszy. Dobra, zacznijmy sobie nowy dzień od razu. No mam nadzieję, że uda nam się teraz nabić ten 41 level. Dobrze by było, bo już by nam tylko aby level został, a tam pokminiłbym co w następnym odcinku, bo no znalazłby się jakiś temat.
Zobaczmy, jaki jest stan magazynowy towaru. Może trzeba będzie coś zamówić w ogóle. No tu moglibyśmy dobrać tej mąki. Tu się widzę, wszystko tu się kończy. A żeby nam nie narzekali później.
No, trochę jest tego potrzebne tutaj. Tu jeszcze tak źle to nie wygląda. Okej, zamówmy to wszystko. Byle żeby nam nic nie zostało na dworze. No i tak zostały kartony. No ale grunt, że na bieżąco jest tutaj uzupełniane wszystko. Tu jest jeszcze tytan, ale pytanie, czy ja go będę miał gdzie wsadzić. No tak raczej nie. Dobra, zostawmy go na razie gdzieś na boku. Będzie jako awaryjne uzupełnienie. Ogólnie najlepiej to będzie wszystko podnosić i tyle. Czemu my tu mamy w ogóle wódkę? Ja jestem tego ciekaw. No przecież wódkę całą to mamy tu. A tu możemy po prostu zrobić, o, cukier. Gdzieś tu położyłem jeszcze ten cukier, ok. Tam dołóżmy do półek i tyle. Ok. Zobaczmy, jak tam z tym. Dobra, tytana też możemy dołożyć. Ok. Bo karton tam poszedł. No, to akurat. Zobaczymy. Papier jest. Tabletki do zmywarki są. No, tak w miarę jest tego towaru, nieźle.
No, kupujcie, kupujcie ludzie. Żeby trochę szybciej te punkty doświadczenia leciały, to by było też zupełnie inaczej. Ilu was tam jeszcze zostało? To jest jedna, tu jest druga, to jest trzecia. Czwarta się obsługuje, okej. No, jakoś ten sklep rozbudujemy. Tu teraz postawimy półki, tak. Chyba że jakąś kasę może. A może przerobimy wszystko? No, zobaczymy. Chciałbym tu też już kasy jakoś stawiać, tak, żeby to nie przeszkadzało w niczym. To bym musiał znowu też wszystko wziąć teraz i znowu tu kasy postawić i to tak jest. Okej, jak to wygląda? Wszyscy? Wszyscy, okej. Podsumujmy sobie dzień. Dobrze, 4619 i 40 groszy żeśmy zarobili. Zaopatrzenie to jest na 4735,41. Na minusie mamy 116 zł i 1 grosz.
Łączne saldo jak na ten odcinek wynosi 22 680 zł 32 grosze. I z takim saldem i zakończymy sobie dzień, jak i odcinek, a więc jeżeli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale oraz komentarz pod filmem, aby być z moimi produkcjami na bieżąco. Nie pozostało Wam nic innego, jak czekać na kolejne moje produkcje, a więc trzymajcie się, do następnych filmów, na razie, cześć.